Krótka forma, przejrzystość i spójność z aktualnymi trendami oraz regulacjami europejskimi to atrybuty nowego zbioru zasad ładu korporacyjnego, które pod koniec marca przyjęła Rada Giełdy.
Zasady ładu korporacyjnego towarzyszą spółkom giełdowym od dwa tysiące drugiego roku. Nie są to regulacje giełdowe, nie są to przepisy prawa, ale jest to zbiór norm zasad szczególnego postępowania zarówno w samych organów spółek w, w ramach struktury spółki giełdowej, jak i ich relacji z akcjonariuszami, czy też szerzej z inwestorami, a nawet już coraz częściej używa się bardziej ogólnego stwierdzenia z interesariuszami. Te zasady ładu korporacyjnego ujęte w zbiór dobrych praktyk spółek notowanych na G P W co jakiś czas muszą podlegać zmianom, ponieważ zmieniają się realia, zmieniają się potrzeby, zmienia się przede wszystkim otoczenie prawne, część zasad dobrych praktyk migruje do przepisów prawa powszechnie obowiązującego. No, wreszcie same tendencje w obszarze corporate governance i to tendencje nie tylko krajowe, ale, ale tendencje europejskie, czy, czy nawet można powiedzieć szerzej światowe, powodują, że pojawiają się coraz to nowe tematy, które zasługują na obecność, na ujęcie ich w dobrych praktykach spółek notowanych na G P W.
Nad zbiorem dobrych praktyk spółek notowanych na G P W dwa tysiące dwudziestym pierwszym pracowało grono ekspertów reprezentujących różne grupy uczestników rynku kapitałowego, zgromadzonych w Komitecie Konsultacyjnym G P W do spraw ładu korporacyjnego.
W skład tego komitetu wchodzą eksperci, którzy reprezentują instytucje i organizacje środowiskowe, organizacje rynku kapitałowego, a więc najważniejszych uczestników tego rynku, przede wszystkim emitentów, inwestorów indywidualnych, inwestorów instytucjonalnych, ale także, także innego rodzaju organizacje zrzeszające tychże uczestników. Jak do tego dołożymy proces publicznych konsultacji, który odbył się w końcu ubiegłego roku w związku z opublikowaniem projektu Dobrych Praktyk dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to możemy z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że to rynek przygotował te dobre praktyki, których giełda jest depozytariuszem.
Wśród nowości, na które oczekiwał rynek, było uwzględnienie w zbiorze dobrych praktyk tematyki E S G.
I tak pojawiły się tematy dotyczące zrównoważonego rozwoju, dotyczące klimatu, różnorodności organów spółek giełdowych, czyli zarządu i Rady Nadzorczej, a także równości wynagrodzeń. Oprócz tego są także nowe tematy związane z realizacją praw akcjonariuszy, z przebiegiem walnego zgromadzenia, wypłatą dywidendy czy też emisjami bez prawa poboru.
Dobre praktyki spółek giełdowych dwa tysiące dwudziesty pierwszy wejdą w życie z początkiem lipca. Do tego czasu Komitet do Spraw Ładu Korporacyjnego przygotuje wskazówki, a Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie przeprowadzi działania edukacyjne, które ułatwią spółkom i akcjonariuszom korzystanie z rozwiązań zaproponowanych w dokumencie. Szczegółowe kalendarium wydarzeń znajdzie się wkrótce na stronie internetowej giełdy. Tam też pod adresem g p w kropka p l ukośnik dobre myślnik praktyki można zapoznać się z treścią dokumentu i niezbędnymi informacjami. Pytania i uwagi można natomiast kierować pod specjalny adres e-mail dobre praktyki małpa g p w kropka p l.